Lubrykanty bentonitowe są stosowane do smarowania łożysk tocznych, łożysk ślizgowych, prowadnic ślizgowych, które pracują w wysokich temperaturach i niskich prędkościach, oraz prętów wiertniczych. Technologia produkcji lubrykantów bentonitowych różni się od produkcji innych rodzajów lubrykantów. W tym przypadku głównym składnikiem jest glina bentonitowa, która jest substancją nieorganiczną odporną na wysokie temperatury i duże obciążenia. Główna różnica w produkcji tych lubrykantów polega na potrzebie lepszej dyspersji zagęszczacza w medium dyspersyjnym oraz homogenizacji gotowego produktu. Gliny bentonitowe mają strukturę lamelarną, co pozwala olejowi przenikać do strukturalnej ramy. Jednakże, aby uzyskać pełną dyspersję zagęszczacza w medium dyspersyjnym, stosuje się organiczne modyfikatory oraz obróbkę mechaniczną. Stopień dyspersji gliny w medium olejowym określa właściwości lubrykantu w warunkach eksploatacyjnych, najczęściej ekstremalnych, dla których są one opracowywane. Homogenizacja jest głównym etapem produkcji lubrykantów bentonitowych. Równomiernie rozprowadza zagęszczacz w oleju, co zwiększa jego efekt zagęszczania, nadaje jednolitość teksturze lubrykantów i poprawia ich wygląd. Dodatkowo, homogenizacja niszczy kondensację i tworzy koagulacyjną strukturę feksotropową lubrykantu, poprawiając stabilność mechaniczną, koloidalną oraz inne właściwości. W produkcji lubrykantów bentonitowych konieczne jest użycie mocnych homogenizatorów. Jednak, pomimo szerokiej nomenklatury dostępnej obecnie, nie wszystkie z nich spełniają wymagania dotyczące obróbki mechanicznej lubrykantów. Do produkcji bentonitowych lubrykantów plastycznych często używa się homogenizatorów niespecjalistycznych z przemysłu farbiarskiego lub spożywczego. Na tej podstawie firma GlobeCore opracowała technologię dyspersji i homogenizacji bentonitowych lubrykantów plastycznych, która jest wdrażana w młynach koloidalnych typu CLM. Młyny koloidalne CLM są zaprojektowane do produkcji wysoko stabilnych roztworów koloidalnych i działają na zasadzie mielenia na mokro, ze względu na różne szerokości szczelin stożków rotora i statora na wlocie i wylocie. Złożone mikroodwzorowania powierzchni rotora dodatkowo zapewniają drobne mielenie. Do produkcji bentonitu plastycznego firma GlobeCore opracowała i stworzyła laboratoryjne młyny koloidalne o wydajności do kilkudziesięciu litrów na godzinę, a także przemysłowe młyny koloidalne o wydajności do 25 m3 na godzinę.
Po zaledwie jednym przejściu przez koloidalny młyn CLM osiąga się pełną dyspersję i homogenizację zagęszczacza w oleju, a także niski współczynnik zniszczenia, co pozwala uzyskać mechanicznie stabilny lubrykant, który praktycznie nie traci swoich właściwości podczas pracy w jednostce tarcia. Młyny koloidalne CLM, produkowane przez GlobeCore, mogą być używane przy instalacji nowych oraz modernizacji istniejących linii technologicznych do produkcji bentonitowych lubrykantów plastycznych, do jednoczesnej dyspersji i homogenizacji, albo na końcowym etapie produkcji, albo do wielokrotnej obróbki na każdym etapie w procesach ciągłych. Jakiego sprzętu używasz do produkcji bentonitowych lubrykantów plastycznych? Podziel się swoim doświadczeniem w korzystaniu z takiego sprzętu w komentarzach. Dodatkowe informacje na temat technologii i sprzętu GlobeCore do produkcji bentonitowych lubrykantów plastycznych możesz znaleźć, klikając w link w pierwszym komentarzu lub na stronie www.globecore.com.